Okej, więc dzisiaj przychodzę do Was ze speed paintem Ricky z mojej książki i wymyśliłam sobie, że w każdym odcinku, kiedy będę czytać, to nie boję się tego słowa gówno, będę redrawować, rysować jeszcze raz, może z małymi zmianami, tą postać, żeby zobaczyć, jak zmienił się mój styl. Dobra. Więc powiedzcie mi, czy chcecie, żebym podczas speed paintu czytała, czy żebym czytała z pokazywaniem tych ohydnych rysunków i dopiero efekt speed paintu dawała na koniec. Zdecydujcie. Ja tam nie wiem. Dobra. W każdym razie w tym filmiku będzie Ricky redrawowana. Okej. Wszystko ustalone? No to wszystko ustalone. Lecimy. Poniedziałek 1 września. Pierwszy dzień w szkole był nie najgorszy. Jak zwykle zjadłam miskę płatków czekoladowy szok. Nie czokapik, czekoladowy szok, ponieważ lokowanie produktu mi się trafiło. I poszłam do szkoły. Była wielka. Wielka, podkreślona oczywiście, żeby dramatyzmu dodać. Mieściło się w niej jakieś 40 sal. Kiedy to pisałam, w sumie to nie wiedziałam, jak to jest dużo, nadal nie wiem, bo ja chodzę do małej szkoły, I think. I nie wtrącaj, Zosia, angielskich wyrazów do polskiego filmiku, tylko Polska. Mieściło się w niej jakieś 40 sal. Załóżmy, że to dużo, wtedy to było dla mnie dużo, więc niech będzie to dużo. I ogromne boisko z ławkami. Szybko odnalazłam szatnię i odnalazłam swój numer 11. Tak jakby co to <clears throat> 11 to był mój numer, jak byłam w czwartej klasie, kiedy to pisałam. Więc no, 11. Wiecie, easter egg, te sprawy. I wyobraźcie sobie, kto miał numer 12. Ekstra, mega, super, duper chłopak. Potem mi uświadomiono, że numer 12 ma taki chłopak, którego niezbyt lubiłam, ale no. Pomińmy ten fakt. Pomińmy. Ale szybko zobaczyłam. Nie zaczyna się zdania od ale, moje dzieci. Pamiętajcie, to jest bardzo zły błąd. Nie zaczyna się zdania od ale. Ale szybko zobaczyłam, że inne dziewczyny robią do niego maślane oczy, więc wiedziałam, że nie będzie łatwo. Tak. I wanna fight. Ale chwilę później... A chwilę później. I tak, nie zaczyna się zdania od A. A chwilę później zobaczyłam ich przywódczynię. Elizę. W następnym odcinku pewnie będzie albo ten chłopak, ekstra, mega, super, duper, Albo Eliza. Zobaczymy. Głosujcie! Eliza to jedna z najpopularniejszych dziewczyn w szkole, a skąd ty to wiesz? Wiecie, bo ta fabuła jest taka typowa jak Heathers albo Mean Girls, że no sobie, albo jakikolwiek film młodzieżowy, zawsze jest taka sama fabuła, że idzie sobie, przeprowadza się dziewczyna do nowego miasta, jest szarą myszką i poznaje takie najczęściej trzy wredne dziewczyny. I jedna z nich jest przywódczynią i ta przywódczynia powiedziała, ej, no zaprzyjaźnij się z nimi, no ona takie, okej. Albo jej dokucza, obojętnie. W każdym razie albo jej dokucza, albo się z nim zaprzyjaźnia, a jak się zaprzyjaźnia, to i tak jej dokucza. No i jest tam taki chłopak, w którym zakochała się i ta zła, i ta dobra. Wiecie, o co mi chodzi. Każdy z nas oglądał takie filmy. Eliza to jedna z najpopularniejszych dziewczyn w szkole i wiedziałam, że dlatego się nie zaprzyjaźnimy. Aha, Riki, bo uważasz, że jak jesteś szarą myszką, to teraz jesteś lepsza. Nie, ale ta Riki jest okropna, Boże. Może będzie dla Was zaskoczenie, ale genezą, postacią, na której była opierana Riki, to ja w czwartej klasie. Wiem, ogromne zaskoczenie. Tylko jedna z dziewczyn nie była w tłumie. Widać, że nie interesują ją chłopcy, więc postanowiłam zagadać. Okazało się, że wiele nas łączy, a poza tym ona też jest nowa. I w sumie na tym kończy się ten rozdział. Może przerobimy jeszcze dwa, tak mi się wydaje. Na tym kończy się ten rozdział. I w sumie nic o tej dziewczynie nie wiemy. W ogóle, Boże, jakie to jest... Złe rysunki są. Może powklejam. Nie wiem. Te rysunki. Albo lepiej nie, nie chcę, żebyście na to patrzyli. Wtorek, 2 września. O rany, rany, rany. Oczywiście pierdyliard wykrzykników, żeby podkreślić dramatyzm tej całej sytuacji. Najprzystojniejszy chłopak z mojego rocznika właśnie do mnie zagadał. Powiedział, że ma na imię... I to pisze Michael. I ja mówię na niego Michel. Nie wiem czemu, on nie jest z Francji. Myślałam, no, bo to jest angielskie imię. I w ogóle ostatnio się zapytałam moich koleżanek, ej, a w sumie to jak się czyta imię Michael? Michael? Albo coś takiego? A, okej, dzięki, Michael, no Michael, no. A ja z jakimś Michel, francuski książę, wyjeżdżałam. Powiedział, że ma na imię Michel, tak będziemy go nazywać, bo ja tak po prostu to imię jest takie książęce i piękne, że może będziemy razem siedzieć na matmie. O mój Boże, czemu Michel ma wygiętą rękę w drugą stronę. I rzeczywiście, siedzieliśmy razem na matmie. Ale na przerwie znowu od ale, ja nie mogę. Podeszła... W ogóle miałam taki plan, żeby to pokazać pani od polskiego, chyba wam to mówiłam i teraz sobie tak sobie myślę, że może lepiej nie, w sensie to był dobry pomysł, żeby tego nie pokazywać, bo tyle ile to jest błędów ortograficznych i gramatycznych, to się nie pisze w rejestr. Podeszła do mnie Eliza i gniewnie się odezwała. Słuchaj, ja pierwsza zobaczyłam Michela, a ty trzymaj się od niego z daleka. Po pierwsze powiedziałam, mam na imię Ricky, a po drugie Michelle sam do mnie podszedł. Może i tak, wypaliła, ale trzymaj się od niego z daleka. No, więc tak pewnie wyglądają kłótnie 15-latek, tak mi się wydaje, bo zaznaczam, że Ricky ma tu 15 lat i w sumie Eliza też, i Michelle też, no nieważne, ale no, tak nie wyglądają. Na pewno nie. Ale wiecie, jak w czwartej klasie myślałam, że no, pewnie tak wyglądają, no bo wiecie, 15-latki też takie dorosłe, to się tak kłócą, dramy są takie, nie. Nieważne, byłam głupia i nie znałam świata. Wszystko dobrze? Podeszła do mnie dziewczyna, którą spotkałam wczoraj. Tak, dobrze, to jest w ogóle zła konstrukcja, bo dialogi zaczynają się w środku zdania. Kolejny powód, żeby nie dawać tego pani. Skłamałam, przepraszam, ja opisałam jak sy, dobra. Ona już taka jest i nigdy się nie zmieni, powiedziała dosyć poważnym tonem. Pokiwałam głową na znak zrozumienia. O, wykrzyknik. Ale gapa ze mnie, nie przedstawiłam się. Mam na imię Amy. Ja, wszystkie dziewczyny zresztą u nas w tej czwartej klasie, jak mieliśmy do pisania opowiadanie, to mam wrażenie, że chyba żadna nie pisała polskich imion, bo takie polskie imiona są takie przeciętne i takie niefajne. Nie wiem, ja tam lubię polskie imiona. Teraz. Więc każda dawała do opowieści albo imię Emily, albo imię Amy. I tutaj w tym przypadku jest Amy. Mam na imię Amy, a ja Ricky, odpowiedziałam. M, trzy kropki, żeby podkreślić dramatyzm. Gdzie mieszkasz? Zapytała nieśmiało. Wiesz, gdzie jest spożywczak? No wiem, odpowiedziała podekscytowana. To obok spożywczaka jest ten duży dom z ogrodem, to tam mieszkam. Ty w nim mieszkasz? W tym luksusowym domu? Zapytała z niedowierzaniem. No tak, przytaknęłam. Super, ja mieszkam w tej kamienicy obok kina. I ta informacja jest zupełnie niepotrzebna. Znaczy, hej, Wiesz, gdzie jest ten spożywczak? No wiem. Tam jest ten luksusowy dom. W nim mieszkam. Ta rozmowa jest zupełnie niepotrzebna i można było po prostu powiedzieć: mieszkam w tym luksusowym domu, na który cię nie stać. Jestem lepsza. Nie. Ta rozmowa była zupełnie niepotrzebna, bo potem... Nie, no dobra, w sumie Amy przychodzi do niej raz. Tak? Chyba tak. W drugiej książce <laughs> są dwie. W sumie to półtorej, bo tej drugiej nigdy nie dokończyłam i nie dokończę. Więc tak. Została chwila ciszy, ponieważ nie wiem, co tu wtrącić. Chyba warto sobie przygotowywać scenariusze. Nieważne, jedziemy dalej. I tak nie zauważyliśmy, jak minęła przerwa. Gdzie jest jakiś obrazek upośledzonej Riki, która chyba siedzi? Okej, więc jeszcze dwa rozdziały, bo są dosyć krótkie, I think. Środa 3 września. Teraz dowiedziałam się, że Eliza mnie nienawidzi. Znaczy, okej, więc głównym wadą, znaczy ogólnie cała książka to jedno wielkie G, ale już bądźmy konstruktywni i mówmy, co to jest źle, a nie, że po prostu to jest złe, bo to jest normalnie złe, ale trzeba powiedzieć jakieś wady, żeby ktoś się może nauczył, choć nie wiem, czego można się z mojej wypowiedzi nauczyć, nie wiem. Przyspieszony rozwój akcji, znaczy hej, w 2 dni, dwa, musiała się pożegnać ze swoimi, no mówiłam już w tamtym odcinku, pożegnać się ze swoimi wszystkimi przyjaciółmi, którą w sumie miała tylko jedną przyjaciółkę, spakować się, wyjechać, potem już w następny dzień spotykać dziewczynę, przez którą będzie nienawidzić wzajemnie, zresztą będą się nienawidzić przez całą książkę. Hej, żeby kogoś znienawidzić, to nie jest tak, że podchodzisz i nienawidzę cię. No dobra, da się, w filmach tak jest, ale nie w rzeczywistości. A był mój plan, żeby ta książka była rzeczywista. Haha, śmieszne. Dobra. Że mnie nienawidzi, no spoko, nienawidźcie. Otóż namalowała na mojej szafce wielkiego robala. I no nie wiem, zwykle, nie wiem, może Eliza zmienia się w dubiela. Kto wie. Eliza prankowała ludzi, zanim to było modne. Zaczęło się tak. Jak zwykle rano chciałam podejść do mojej szafki i wziąć z niej potrzebne rzeczy. Ale nagle zobaczyłam, że wokół mojej szafki stoi podkreślone wielki tłum, co najmniej pół szkoły. Z początku nie mogłam się dopchać do szafki, ale kiedy już przed nią stanęłam, pożałowałam swojej ciekawości, bo zobaczyłam to i pierdyliard wykrzykników i rysunek szafki, na której jest narysowany jakaś biedronka, może to skarabeusz, nie wiem.
Chciałam iść na skargę do dyrektora, ale szybko zorientowałam się, że nie mam przeciw Elizie żadnych dowodów, prócz tego jej paskudnego uśmieszku. O! Nie mogę, co mogę zrobić? Ona zabrała mi moją godność, mój honor. Splamiła go. Co mogę zrobić? Ra! Wściekłość. Kiedy wróciłam do domu, zaczęłam obmyślać plan zemsty. Mama powiedziała, że lepiej byłoby z nią porozmawiać. W ogóle ta mama jest super. Ona w ogóle się jakby nie przejmuje córką. Znaczy, ja myślę, jako ja, gdybym była rodzicem i moja córka chciałaby się na kimś zemścić i powiedziałaby mi, to dlaczego chce się zemścić, to nie powiedziałabym takie, okej, to zemść się, sayonara baby, nie obchodzisz mnie, I don't care. Tylko opcja A. Powiedziałabym, że nie, nie, nie możesz. I poszłabym po prostu porozmawiać z dyrektorem. A ona po prostu porozmawiaj z nią. Nie. A, okej, to rób co chcesz. <laughs> Ta postawa tej mamy jest top 10 matek z historii. Top 10 najlepszych matek z historii. Super. Kolejne. Co tu piszę w ogóle? Dobra, okej. Moje pismo jest złe. Czwartek 4 września. Super. Czwartek 4 września. Czwartek 4 września. Tak, tak, tak! I pierdyliard wykrzykników. Zemściłam się i to w super klasyczny sposób pod tytułem Przypnij kartkę. I tutaj jest mini komiks, w skrócie, że ona przypina jej kartkę z napisem jestem kretynem. I Eliza się odwraca, a Tariki udaje, że o nie, ja ci nic nie zrobiłam. No, w ogóle. Mam nadzieję, że rozumiecie. Przez cały dzień wszyscy patrzyli się na nią jak na kretyna. No w sumie na tej kartce było napisane jestem kretynem. A Eliza myślała, że zachwycają się jej wyglądem, więc co chwila robiła pozy jak modelka, co wyglądało dość dziwacznie z tą kartką. Niektórzy aż, podkreślone aż, dławili się, żeby nie wybuchnąć śmiechem. No tak, bo to takie śmieszne. Lata, nie wiem, dla mnie to wtedy było śmieszne. W każdym serialu tak było, że przykleili im kartki i to było takie śmieszne. Pranki takie śmieszne. Ha, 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 ha. Eliza nawet nie przypuszczała, że fotki zamiast trafić na stronę najpiękniejsza w klasie, trafią na stronę dziwaki w klasie. Co? Znaczy... Okej, więc wychodzi na to, że te dzieciaki są jeszcze bardziej okropne niż sama Eliza. Wow, weszliśmy na taki poziom. <clears throat> Kiedy wróciłam do domu, postanowiłam uczyć to, że zemsta się uda, więc wzięłam chipsy bekonowe. Jako mała gówniara uwielbiałam te chrupki bekonowe, były pyszne. Teraz wolę cebulowe, <laughs> sorry. Usiadłam przed telewizorem, żeby obejrzeć najnowszy odcinek. I tu jest... Nie mam lokowania produktu, więc nie powiem tego serialu, zgadujcie. Powiem, że teraz Cartoon Network wypuściło nieudaną parodię tego, bo inaczej się tego nazwać nie da.
Niestety, mój błogi spokój przerwała mama, oznajmiła, że jedziemy do cioci Cordelii i że mam się szykować. Oj! Trzy kropki, żeby podkreślić dramatyzm, jęknęłam. Ciocia Cordelia jest bardzo staroświecka, ona nie ma nawet telewizora, a zamiast radia gramofon. No tak, bo przecież jak ludzie nie mają dzisiejszych technologii, to są... O mój Boże, jesteś z XX wieku? Znaczy, w sumie to nie, XX, nie, bo w XX były. To XIX wiek, odejdź ode mnie, nie chcę, nie, bo mnie zarazisz. Podejście Riki w tej książce jest okropne! Mówi, że wszystko, co potrzebne do życia, to książki, jedzenie i przyjaciele. Czy to przypadkiem nie jest ten pustelnik z Wiedźmina 1? Ciocia jest też bardzo rodzinna. Rzadko kto ją odwiedza, dlatego jak już ktoś do niej wpadnie, ściska go z całej siły i całuje. To ciocia jest bardzo fajna. Nie wiem, czemu Riki tak ją strasznie opisuje. Czemu? Mój brat chyba jeszcze bardziej nie lubi odwiedzin u cioci niż ja, bo kiedy wsiadaliśmy do samochodu, zaczął wrzeszczeć jak opętany. W nawiasie, kto wie, może to prawda. No bo wiecie, ironia, sarkazm, haha, hi, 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 śmieszne, no. W każdym razie wył przez całą drogę. Uspokoił się dopiero, kiedy mama dała mu lizaka, a on zapchał nim całą swoją buzię. Kiedy dojechaliśmy, spostrzegłam, że ciocia w przeciwieństwie do nas ma bardzo mały dom. A co? Bo jak już ma mały dom, to jest od razu gorszy, Riki. Jesteś okropna, nie imponujesz mi, jesteś strasznie samolubna, egoistyczna, nikt cię nie lubi, Riki. I nie wiem czemu, nie wiem czemu uważasz się za lepszą. Boże święty. Nie wiem, co autorka tej książki miała na myśli, tworząc tak okropną postać. Po prostu nie wiem. Powiedzcie coś tej autorce, bo jest po prostu Jak mówiłam i przewidziałam, ciocia wybiegła nam na powitanie, przy którym nas uściskała i ucałowała. Tylko jedno mi się nie zgadzało. Ciocia miała na sobie krótkie spodenki, t-shirt i schudła jakieś 20 kg. Już myślałam, że pomyliliśmy adres, bo zwykle ciocia ma spódnicę, sweter i waży jakieś 50 kg. Wtedy, Boże, stworzyłam ciocię anorektyczkę, bo ja myślałam wtedy, że 50 kg to strasznie dużo. Że w ogóle kobieta taka dorosła i ładna i szczuplutka i w ogóle to maksymalnie 30 kg może ważyć, nie? Nie! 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 Boże, ja wytworzyłam ciocię anorektyczkę. I waży jakieś 50 kg i wygląda na lat 30, na lat 50, a teraz na lat 30, w sensie ma 38. Myślę, że wiecie, że no się odmłodziła o 8 lat. Ciocia chyba zobaczyła moje zdziwienie i wyjaśniła, że ma nowego faceta.
I wtedy pomyślałam, że jeśli dla faceta trzeba się zmieniać, to nie będę mieć męża. To jest bardzo mądre. A przepraszam, no chyba, że trzeba będzie się zmieniać na super laskę. No, więc kobiety, jeśli macie się zmieniać na super laskę, to się zmieniajcie. Kurde, w ogóle wszystko zmieniajcie. Wszystko, włosy, oczy, wszystko. Ale jeśli tak nie fajnie. W sensie, powiedzcie mi, kto się zmienia na niefajną laskę. Na przykład fryzjer jest po to, żeby cię zmienić na fajną laskę. Ubrania są po to, żeby cię zmienić na fajną laskę. Więc to porównanie nie ma sensu, czy tam ten środek stylistyczny nie ma sensu, nieważne. Ale super jest to, że ciocia w końcu kupiła telewizor i radio. Myślę, że ten jej nowy facio, takie słowo istnieje, ma na nią super wpływ. Poza tym nieźle wygląda. Ricky, nie podrywaj chłopaka swojej cioci. Już się nie mylę. Jeśli się nie mylę, to czwarty albo piąty chłopak cioci, więc nie dziwię się, że ciocia znalazła nowego mężczyznę. Ale mi pasuje, że jest, bo ma ogromne poczucie humoru i dał mi moje ulubione karmelkowe czekoladki. Polecam te karmelkowe czekoladki. Nie pamiętam, z jakiej są firmy, ale są zaczepiste. Po 3 godzinach mama powiedziała, że czas się zbierać. Całe szczęście, że Tomek, tak ma na imię facet cioci, dał mi na zapas całe pudełko czekoladek, bo nie wytrzymałabym bez nich godziny. Tutaj widzimy smutną wiadomość, że Ricky jest najwyraźniej uzależniona od słodyczy. Nie wytrzymałabym bez nich godziny. Poza tym to limitowana edycja. Kiedy wróciliśmy do domu, wznowiłam to, co mi przerwano, czyli opychanie się i oglądanie telewizora. Koniec rozdziału i tutaj zakończymy. Chciałam tylko wtrącić, że to jest takie trochę smutne, że wtedy myślałam, że wróci się do szkoły i od razu się robi to, co się chce. Nie musi odrabiać lekcji w 15 minut i już. Nie ma tak. Boże. Boże, chcę wrócić do tych czasów, kiedy tak myślałam. Ale teraz cóż, czasy się zmieniają. Rośniemy. I... O Boże. Dobra, kończę to. Nie chcecie słuchać mojego wyżalania się w ogóle. Zosia i jej problemy życiowe. Żegnam Was bardzo miło, więc piszcie, jaki sposób tych speed paintów wolicie. Żegnajcie moje pierogi.
Tutaj Zośka z przyszłości, chciałam tylko jeszcze coś dopowiedzieć na temat rysunku, więc
Powinnam na koniec wstawić coś. Porównanie Riki z książki i porównanie tej Riki, co ja teraz narysowałam. Dodałam jej naszyjnik, choker, trochę zmieniłam spodnie oraz bluzkę. Kolory chyba zostały te same. Dodałam jej kolczyki, no oczywiście blondynka, jak to blondynka. I zmieniłam jej krój, no bluzki mówiłam, więc to chyba tyle. W następnym